Efektowna prezentacja wszystkich zespołów, pokaz piłkarskich sztuczek, gry i zabawy oraz prezenty. Za nami już dziewiąta edycja Siarkowych Mikołajek. To największa w całym roku impreza, którą organizuje Klub Sportowy Siarka Tarnobrzeg. To idealna okazja do zaprezentowania wszystkich, którzy należą do wielkiej sportowej rodziny. W tym roku w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Tarnobrzegu we wspólnej zabawie udział wzięło około tysiąc osób w różnym wieku. Co roku szóstego grudnia, czyli popularne Mikołajki, to dzień bardzo wyczekiwany przede wszystkim przez dzieci. W szeregach piłkarskiej Akademii Siarki Tarnobrzeg na co dzień trenują adepci piłki nożnej w różnym wieku. Tym razem nikt jednak nie myślał o obowiązkach, a liczyła się tylko i wyłącznie zabawa. Dla wszystkich grup przygotowano liczne atrakcje.
Rok czekam zawsze, żebym, żebym się mógł spotkać z wszystkimi naszymi piłkarkami, piłkarzami. Także, także dzisiaj ponad czterysta, y, można powiedzieć, zawodników y, z Siarki Tarnobrzeg od cztero-pięciolatków, skończywszy na, na juniorze starszym, y, pierwszej drużynie. Y, także tak myślę, że taki świetny moment, kiedy, kiedy możemy się wszyscy spotkać i ci nasi mali adepci widzą, widzą swoich starszych kolegów. Także ogólnie rzecz biorąc myślę, że impreza się przyjęła, co roku szukamy nowych atrakcji. Mamy oczywiście stre-, strefy, strefy dmuchane, boiska mi-, mini piłkarskie. Rozpoczęliśmy też prezentacją wszystkich grup, także ogólnie rzecz biorąc myślę, że, że warto na takich siarkowych Mikołajkach się pojawić, bo, bo to nie tylko jest dla dzieci związanych z Siarką Tarnobrzeg, ale też dla dzieci z całego Tarnobrzega i, i okolic.
W tym roku gwiazdą imprezy był Paweł Skóra, mistrz świata, Europy i Polski w trikach piłkarskich. Gość specjalny przygotował okolicznościowy pokaz i udowodnił, że piłka nożna nie jedno ma imię. Efektowne sztuczki oraz ciekawe układy wywołały wielką radość, zwłaszcza u najmłodszych członków piłkarskiej rodziny Siarki Tarnobrzeg.
Jeżeli chodzi o moją obecność na imprezach, to dziewięćdziesiąt procent moich występów to są imprezy, gdzie jest, są dzieci i czerwiec i grudzień to są dla mnie najbardziej intensywne miesiące pod kątem pracy. Czerwiec z racji tego, że mamy wtedy Dzień Dziecka, a grudzień to ze względu na Dzień Mikołaja, Mikołaja i często odwiedzam właśnie kluby piłkarskie. Myślę, że jest to strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o atrakcje na tego typu wydarzenie. Cieszę się, że po raz kolejny jestem w Tarnobrzegu i mogę uatrakcyjnić tutejsze działania klubu Siarki. Mówię drugi raz, ponieważ kilka lat temu miałem przyjemność występować dla tego klubu. Jest to moja druga wizyta, także cieszę się, ponieważ widocznie organizatorom podobały się moje działania przy pierwszej wizycie i zaprosili mnie po raz kolejny. Ja trenuję sztuczki od dziewiętnastu lat, ale zawsze powtarzam, że jak ktoś będzie systematycznie ćwiczył i będzie to robił z chęci, a że tak powiem nie z przymusu, to i po jednym roku czasu systematycznego treningu jest już w stanie dobry poziom prezentować.
Paweł Skóra poza swoimi pokazami przygotował konkursy oraz atrakcje dla dzieci. Chętnych do wspólnego wystąpienia z mistrzem nie brakowało. Wielki entuzjazm dzieci udzielał się także dorosłym. Wszyscy świetnie się bawili oraz miło spędzili czas.
Jesteśmy dużą siarkową rodziną i myślę, że te dzieciaki, które cały rok widzą tylko swoich kolegów z grupy, mają dzisiaj możliwość spotkania się, można powiedzieć, w całej naszej strukturze i myślę, że jest to fajne przeżycie dla nich. Mogą, mogą zaprezentować siebie przed, przed in, innymi kolegami, koleżankami, przed rodzicami, dziadkami, także ogólnie rzecz biorąc jest to, jest to taki świetny moment. Największy problem i obawy mieliśmy o tych naszych maluchów, czyli cztero-pięciolatków. Prawie setka ich pojawiła się na naborze teraz na jesieni. To, to jest ich, można powiedzieć, pierwsza prezentacja, pierwsze, pierwsze Mikołajki. Myślę, że spore przeżycie.
To jest to fajna, super sprawa. E, Jestem tutaj już drugi raz. E, Cztery lata temu też tutaj byłem. Tylko tym razem jestem tutaj ze swoim synem, także też e, jakiś na swój sposób to przeżywam. Bardzo się cieszę z takiego czegoś, takie coś powstaje. Myślę, że to jest e, fajna inicjatywa dla, dla, dla tego miasta, także tutaj jest taki event, który powoduje, że ta cała rodzina tutaj e, się spotyka i, i razem ze sobą przebywa, także oby jak najwięcej takich spotkań.
Siarkowe Mikołajki powodują, że nawet ci nieco starsi przez chwilę mogą powrócić do czasów dzieciństwa. Dla rodziców była to idealna okazja, by zobaczyć, jak duża jest akademia oraz jak na tle rówieśników radzą sobie ich pociechy. Do dyspozycji uczestników imprezy był także poczęstunek oraz liczne gry i zabawy.
Myślę, że każde dziecko zasłużyło na prezenty i, i z uśmiechem tutaj przyszli, nie tylko dzieci, ale też rodzice zobaczyć swoje pociechy, jak są, jak są uśmiechnięte, a, a pracuję z dziećmi, z tymi najmłodszymi i dają naprawdę dużo radości. Naprawdę robi wrażenie te atrakcje, które tutaj są. Myślę, że przyciąga bardzo dużo dzieci i też rodziców, a nawet dziadków, którzy przychodzą z dziećmi, żeby popatrzeć, jak maluchy biegają, bawią się, uśmiechają. To chyba jest najcenniejszy uśmiech dziecka.
Czas spędzony z nami jest, yy, Myślę, że czasem mile spędzonym. Wszystkie dzieci na koniec oczywiście odwiedzi Święty Mikołaj i otrzymają dzieci prezenty i upominki od Świętego Mikołaja, wszystkie dzieci, które dzisiaj pojawiły się na hali Mosir. Jak co roku staramy się też w, w czasie naszej imprezy podejmować różne akcje charytatywne i dzisiaj też mamy kiermasz dla, i, i zbiórkę dla Piotra Korniaka, także jest dużo, dużo ciekawych, można powiedzieć, gadżetów, elementów świątecznych, które można dzisiaj wylicytować i to i cała kwota zostanie przekazana na leczenie Piotra Korniaka. Także myślę, że, że też wszyscy tutaj uczestnicy swoją cegiełkę do tego dorzucą.
Wielkim finałem była wizyta tego, na którego dzieciaki czekały od początku imprezy. Święty Mikołaj okazał się bardzo hojny, a dzieciaki z prezentami i uśmiechami wróciły do domów. Już za rok jubileuszowa dziesiąta edycja Siarkowych Mikołajek. Z każdym rokiem impreza jest coraz ciekawsza i pełna różnych niespodzianek. To już nie tylko święto klubu, ale ważne wydarzenie dla całego miasta.
Nie wiem, czy ja bardziej przeżywam, czy, czy on. Także też na, na swój sposób też rodzice przeżywają, także dla niego to na pewno duża radość, coś, coś nowego tutaj pobawić się wśród swoich rówieśników. Ludzi przybywa, dzieciaków przybywa do, do akademii, do pierwszego zespołu. Mam nadzieję, że tutaj z roku na rok będzie coraz więcej osób przychodziło do, do, do klubu.
Jak ja byłem młody, takich atrakcji nie było i nie uczestniczyłem nigdy w takich atrakcjach. Myślę, że to dla dzieci jest bardzo duże przeżycie. Widząc i patrząc po tych dzieciach, jak wychodzą na tą scenę, to naprawdę są duże emocje. Pokazywanie dzieciom, co to jest piłka nożna, co się z tym wiąże, emocje, zabawy, różnego typu atrakcje, przebywanie z rówieśnikami i bawienie się z nimi cały czas. To jest naprawdę rozwój dziecka od najmłodszych lat jak najlepsze.